Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Dzień dobry, druga część klubów, które są powiązane z wielkimi firmami. Także chciałem Was poinformować, że w dzisiejszym filmie nie występuję samemu, mianowicie będziemy mieli wyjątkowego gościa, który specjalizuje się w lidze włoskiej, więc po części pewne domysły możecie sobie już wysnuć. Osoby, które są ciekawskie, pewnie już zdążyły nawet wejść w opis i zobaczyć, kto tak naprawdę tutaj będzie się krył w dalszej części tego materiału, ale dla osób, które chcą mieć niespodziankę, radzę po prostu poczekać i normalnie oglądać tak jak zawsze. Także dziękuję ostatnim dziesięciu osobom, które postanowiły pozostać stałymi widzami, nowe osoby, które po raz pierwszy znalazły się na kanale, czy też regularnie oglądają treści, ale jeszcze nie kliknęły przycisku subskrybuj, zachęcam oczywiście do zrobienia tego. A osoby zainteresowane obstawianiem meczów piłkarskich odsyłam do linku, który znajdziecie w opisie, mianowicie z kodem FOOTBREAK wpisanym podczas rejestracji na stronie BETFAN zgarniacie freebet, czyli po prostu darmowe doładowanie w wysokości sześćdziesiąt złotych. Polecam. A teraz przechodzimy do meritum. Obok Volkswagena jednym z najpopularniejszych niemieckich koncernów samochodowych jest Audi. Także i ta firma zainwestowała w piłkę nożną, ale było to stosunkowo niedawno. Dwa kluby z Ingolstadt, bawarskiej siedziby Audi, stały na skraju bankructwa. Uwagę świata w tym rejonie skupia przede wszystkim Bayern Monachium. By ratować futbol w mieście, w dwa tysiące czwartym roku połączono zespoły I S V Ingolstadt i M T V Ingolstadt w jeden twór, F C Ingolstadt. Przez pierwsze trzy lata klub finansował pomysłodawca fuzji, przedsiębiorca Peter Duckworth, który mówił: miałem takie marzenie, żeby ludzie zaczęli wierzyć, że u nas też da się coś stworzyć bez niczyjej pomocy. Wtedy w dwa tysiące czwartym roku nasze zespoły rozpadały się. Widmo bankructwa nad nimi wisiało. Dlatego postanowiłem połączyć je w jedną całość. Już po trzech latach w działanie zespołu mocno zaangażowało się Audi. Po awansie Ingolstadt do drugiej Bundesligi koncern już poważnie inwestował w klub. Audi jest właścicielem otwartego w dwa tysiące dziewiątym roku stadionu Audi Sport Park, nowoczesnej akademii oraz bazy treningowej.
Duckworth zaznaczał jednak, że jest to inna sytuacja niż na przykład w Wolfsburgu. To koncern jest blisko dwudziestoprocentowym udziałowcem klubu, sponsorem głównym, właścicielem stadionu, a w Radzie Nadzorczej F C Ingolstadt są niemal sami przedstawiciele koncernu. Jednak nie jest to sytuacja analogiczna, jak w innych klubach fabrycznych, na przykład w Wolfsburgu czy Bayerze Leverkusen. Klub nie szastał pieniędzmi, a postawił na akademię i szkolenie. Mimo to w dwa tysiące piętnastym roku udało im się awansować do Bundesligi zaledwie osiem lat po założeniu. Trener Ralf Hasenhüttl oceniał ostrożnie ich szanse w elicie. Naszym celem jest utrzymanie na jak najwyższym miejscu w tabeli. Znamy swoją wartość, ale nie oszukujmy się. Brakuje nam doświadczenia i ogłady. Potrzebujemy czasu, żeby zrozumieć pewne schematy. Debiutancki sezon zakończyli na bardzo dobrym jedenastym miejscu. Rok później jednak w klubie pogubiono się i popełniono błąd ze zmianą szkoleniowca. Hasenhüttla zastąpił Markus Kauczinski. Próba ratowania sezonu okazała się kluczem do spadku. Władze i kibice Ingolstadt liczyli na szybki powrót do elity, a tymczasem po kolejnych dwóch latach spadli jeszcze niżej. Wzmocnienia piłkarzami z Schalke, Monaco lub Hoffenheim szybko zastąpiły transfery z Carl Zeiss Jena czy też Zagłębia Sosnowiec. Przed rokiem byli blisko powrotu do drugiej Bundesligi, ale zaprzepaścili szansę, tracąc bramkę w dziewięćdziesiątej szóstej minucie rewanżowego meczu barażowego przeciwko Norymbergi. Spotkanie omal nie zakończyło się bójką, bo piłkarze Ingolstadt mieli pretensje o zbytnie przedłużenie gry. W tym roku kolejny raz szanse na awans muszą wypatrywać w barażach. Znacznie lepiej radzi sobie najpopularniejszy klub zakładowy w Holandii, czyli P S V Eindhoven. Klub powstał w tysiąc dziewięćset trzynastym roku przy okazji obchodów setnej rocznicy ustanowienia monarchii i odzyskania niepodległości przez Holandię. Jego pełna nazwa to Philips Sport Vereniging i powstał on dla pracowników firmy produkującej elektronikę. Aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w zespole występowali jedynie piłkarze zatrudnieni na co dzień w fabryce. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku firma zbudowała także stadion dla swoich pracowników. Na tym obiekcie P S V gra aż do dziś. Oczywiście przez lata był kilkukrotnie modernizowany, a po drugiej wojnie światowej odbudowywany niemal od zera, po tym jak w wyniku działań wojennych został doszczętnie zrujnowany. Jest on kolejnym symbolem związku klubu z korporacją, o czym świadczy nazwa Philips Stadion. Podczas meczów P S V jedno miejsce na obiekcie pozostaje zawsze wolne. Przez lata zajmował je Frans Philips, dyrektor generalny koncernu i wierny kibic klubu, który zmarł w dwa tysiące piątym roku w wieku stu lat.
Zakładowe kluby piłkarskie pojawiły się także we Francji. Jednym z ważniejszych zespołów dla tamtejszego futbolu jest Sochaux, który wraz z dziewiętnastoma innymi klubami stworzył profesjonalną ligę w tym kraju. Klub został założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku przez Jean-Pierre Peugeot, dyrektora generalnego koncernu samochodowego. Klub miał być propozycją na spędzanie wolnego czasu przez pracowników firmy. Dwa lata później Sochaux połączyło się z A S Montbéliard, zyskując obecną nazwę. Peugeot jako jeden z pierwszych opowiadał się za profesjonalizacją francuskiej piłki i przyznał się nawet do płacenia zawodnikom za grę, czego ówczesne przepisy zabraniały. Gdy w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Rada Narodowa Francuskiego Związku Piłkarskiego przegłosowała zawodowstwo w futbolu, Sochaux było jednym z pierwszych klubów, które przyjęły nowy statut i stały się w pełni profesjonalne. Szybko przyniosło to klubowi Peugeot pierwsze sukcesy. Mistrzostwo Francji w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym i trzydziestym ósmym oraz Puchar Francji w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Klub przez niemal całą swoją historię był związany z popularnym koncernem samochodowym. Gdy w dwa tysiące siódmym roku Sochaux po raz drugi w historii sięgnęło po Puchar Francji, jako nagrodę dla zawodników zafundowano wycieczkę do fabryki Peugeot. Jednak nawet tak wieloletnie powiązanie zostało zakończone. Klub nie oparł się panującej wśród zagranicznych inwestorów mody na kupowanie francuskich klubów. W dwa tysiące piętnastym roku właścicielem Sochaux została firma z Hongkongu. Francuskim przykładem klubu, który powstał w dwudziestym pierwszym wieku i błyskawicznie chciał namieszać w ligowej hierarchii, był założony w dwa tysiące siódmym roku Evian. Powstał on z połączenia aż trzech innych klubów. Najpierw połączyły się ze sobą Gallard i Ville-de-Grand, tworząc Olympique Croix de Savoie. Ten klub z kolei połączył się z Olympique Thonon-Chablais i w ten skomplikowany sposób powstał evian thonon gallard. Przyjął tę nazwę od wody mineralnej Evian produkowanej przez firmę Danone, która stała się właścicielem tego tworu. Franck Riboud, szef Danone, miał mocarstwowe plany i to on namówił do inwestycji w klub trzech mistrzów świata z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Zidana, Lizarazu i Boghossian. Już po czterech latach, w dwa tysiące jedenastym roku, Evian zapewnił sobie historyczny awans do Ligue jeden. Absolutny debiutant we francuskiej elicie zakończył sezon na znakomitym dziewiątym miejscu, urywając punkty między innymi Marsylii i P S G. Bez wątpienia byliby największą rewelacją sezonu, gdyby nie mistrzowskie Montpellier. Rok później walczyli już jednak o utrzymanie, głównie ze względu na fatalną końcówkę rozgrywek.
Miejsce w Ligue jeden udało im się jednak zachować, a przede wszystkim zakończyli sezon sukcesem, którego nikt się nie spodziewał. Doszli bowiem do finału Pucharu Francji, gdzie mierzyli się z Bordeaux. Zdobyć trofeum się nie udało, ale zebrali wiele pochwał za ambitną walkę. Przegrali bowiem dwa do trzech po bramce w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. W klubie nie wykorzystano jednak entuzjazmu sukcesu. Z roku na rok było coraz gorzej, a nie pomagały nieudane inwestycje transferowe, w tym sprowadzenie między innymi Nickiego Bille Nielsena. Styl gry drużyny był tak męczący dla widza, że bezstronni kibice życzyli Evian spadku, by zastąpił ich ktoś grający bardziej atrakcyjny futbol. Krótkotrwała przygoda rewelacji Ligue jeden zakończyła się degradacją już po czwartym sezonie w elicie. Spowodowało to wycofanie się firmy Danone ze sponsorowania klubu, a w wyniku tego rok później Evian nie tylko nie wróciło do Ligue jeden, ale w dodatku spadło do trzeciej ligi. Klubu jednak nie było stać na grę nawet na tym poziomie. Oficjalnie sąd w Thonon upadłość Evian zatwierdził na początku grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Na sprzedaż wystawiono między innymi klubowe pamiątki, sprzęt sportowy, pozostałe koszulki, a nawet elementy dawnego stadionu. Krótko potem utworzono nowy twór, Thonon Evian Savoie Football Club, który obecnie nosi nazwę Thonon Evian F C. Wystartował on dopiero od siódmej ligi, ale szybko wywalczył dwukrotny awans i obecnie gra na piątym poziomie rozgrywkowym. Evian jest jednak przykładem zakładowego klubu, który pokazuje, że można szybko wspiąć się w hierarchii futbolu, ale upadek może być bardzo bolesny.
Z kolei najlepszym przykładem klubu, który niemal całą swoją historię wiąże z wielkim koncernem i odnosi sportowe sukcesy, jest Juventus. Choć został założony w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym przez grupę uczniów turyńskiego liceum, to już dwadzieścia sześć lat później jego prezydentem został Edoardo Agnelli, syn właściciela firmy motoryzacyjnej o nazwie Fabbrica Italiana Automobili Torino, czyli Fiata. W swojej mowie powitalnej Eduardo powiedział pozostałym członkom zarządu, że zamierza w pełni angażować się w działalność klubu, ponieważ, jak uważał, nawet dobrą rzecz można ulepszyć. I tą właśnie zasadą kierował się w życiu. Co więcej, powtarzał, że Juventus nigdy nie miał reprezentować samego miasta, miał być zespołem całych Włoch i tym odróżniać się od rywali walczących o lokalne przywództwo. Jak pisze w swojej książce Herbie Sykes, Fiat był zaś maszynownią odważnego, dynamicznego i odnoszącego sukcesy nowego kraju, którego odbudowa łączyła się z odbudową Juventusu. Każdy samochód zjeżdżający z taśmy produkcyjnej przyczyniał się do zaliczki na kolejnego piłkarskiego gwiazdora, będącego grosikiem w finansowej maszynie Agnellego. Już trzy lata po przejęciu przez firmę Fiat Juventus zdobył drugie w swojej historii mistrzostwo. Po pierwsze sięgnął w roku tysiąc dziewięćset piątym. Z kolei piłkarze zaczęli tworzyć trzon reprezentacji Włoch, która w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym sięgnęła po tytuł Mistrza Świata. W tym czasie Juventus pod wodzą Edoardo Agnellego pięć razy z rzędu wygrywał Serię A.
Niedługo po ostatnim sukcesie prezes turyńskiego klubu tragicznie zginął w wypadku. Zresztą tragedie i śmiertelne choroby długo nie omijały rodziny Agnellich. Rodzina założycieli Fiata rządzi Juventusem do dziś i uczyniła go najbardziej utytułowanym klubem we Włoszech. Bianconeri sięgali po Scudetto trzydzieści osiem razy, choć dwa mistrzostwa oficjalnie odebrano im w konsekwencji afery Calciopoli. Historia Juventusu pokazuje jednak też inną stronę klubów należących do korporacji. Pracownicy Fiata regularnie skarżą się bowiem, że zaniedbuje się ich kosztem zespołu. Gdy w dwa tysiące osiemnastym roku do Juventusu sprowadzono Cristiano Ronaldo, w jednej z największych fabryk koncernu ogłoszono strajk. W oświadczeniu związków można było przeczytać wówczas: to niedopuszczalne, że podczas gdy pracownicy zdobywają się na ogromne finansowe poświęcenia, firma wydaje setki milionów euro na transfer piłkarza. Podczas gdy pracownicy i ich rodziny coraz mocniej zaciskają pasa, firma inwestuje mnóstwo pieniędzy w jednego człowieka. Czy to sprawiedliwe? Czy to normalne, że jedna osoba zarabia miliony, a tysiącom rodzin trudno przeżyć do połowy miesiąca?
Zakładowe kluby muszą mierzyć się więc z różnymi przeciwnościami, niechęcią opinii publicznej, oskarżeniami o brak szacunku do tradycji, czy też umiejętnym zbilansowaniem inwestycji w drużynę oraz firmę. Jednym udaje się to lepiej i odnoszą sukcesy jak Juventus czy P S V, a innym grozi stagnacja w rodzaju Sochaux czy wręcz upadek jak w przypadku Evian. Świat biznesu i świat piłki nożnej bywają okrutne, tym bardziej gdy się ze sobą przenikają. Dziękujemy Wam razem z Marcinem za oglądanie tego materiału. Link do kanału Amici Sportivi znajdziecie oczywiście w opisie, więc wszystkich miłośników nie tylko włoskiego calcio, ale przede wszystkim piłki nożnej odsyłam, bo chłopaki robią naprawdę genialną robotę. Ja Wam więcej czasu nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.